Przeczytajmy Psalm czternasty, ponieważ Psalm czternasty jest pretekstem do tego, żeby mówić o, o istnieniu Boga. Nie będziemy się, nie będę go jakby szczegółowo wykładał. Raczej, jak mówię, to jest pewien pretekst, żeby, żeby zobaczyć, jakie argumenty są, czy przemawiają za istnieniem Boga. Dla prowadzącego chór Dawidowy. Nierozumny stwierdził w swym sercu, nie ma Boga. Wszyscy ulegli zepsuciu, postępują wstrętnie, nikt nie dba o dobro. Pan spojrzał z nieba na ludzi, by zobaczyć, czy jest ktoś rozumny, ktoś, kto szukałby Boga. Ale wszyscy zboczyli, wszyscy stali się podli, nikt nie dba o dobro, brak choćby jednego. Ich gardło to otwarty grób, swymi słowami zwodzą, jak żmije kryją pod językiem jad i prędcy są do przekleństw oraz oszustw. Ich nogi śpieszą do rozlewu krwi, na ścieżkach zguba i nieszczęście. Droga pokoju nie przemyka przez myśl, a lęk przed Bogiem nie wpływa na ich posunięcia. Czy nie mają poznania ci wszyscy czyniący nieprawość? Chętni kąsać mój lud? Jedzą chleb, lecz do Pana nie wołają. Ale dopadnie ich strach. Bóg jest przy rodzie sprawiedliwych. Radę ubogiego wyśmiali, bo Pan jest jego schronieniem. Oby już przyszło z Syjonu zbawienie Izraela. A gdy Pan przywróci powodzenie swemu ludowi, wtedy niech cieszy się Jakub, niech się weseli Izrael. To jest Boże Słowo. Więc tydzień temu zaczęliśmy omawiać kwestię istnienia Boga. I omówiłem dwa, dwa argumenty, które zdaniem chrześcijan wskazują na istnienie Boga. Był to argument teleologiczny, nie mylić z teologicznym, tele od słowa telos, czyli cel, pewien kierunek, tak? I, i był on związany z biologią, był on związany z, z ewolucją. I argument teleologiczny pokazywał, że proste, żywe organizmy, takie jak ameba, wcale nie są proste, ale są bardzo złożone, ponieważ mają bardzo złożony kod D N A. I, i, po, i sam Richard Dawkins, który jest zoologiem, ale też i ateistą, mówi, że w kodzie D N A jednej ameby jest tyle informacji, co w, w tysiącu z, z, zestawach Encyklopedii Britannica. Encyklopedia Britannica, ostatnie wydanie ma chyba trzydzieści dwa tomy czy coś takiego, więc ogromna ilość informacji w jednej pojedynczej, jednokomórkowej amebie. I teraz pytanie, prawda, skąd ta informacja się wzięła? Czy nieinteligentna i nieistot-, nie, nieożywiona materia może dać życie i może w-, dać y, inteligentny kod w komórce, w żywej komórce? Więc Wydaje się, że bardziej rozsądnym, rozsądną odpowiedzią jest, że to Bóg dał życie, a nie, że życie w jakiś sposób powstało z nieożywionej i nieinteligentnej materii. I drugi argument, jaki poruszyłem, to był argument moralny, który wskazuje na istnienie uniwersalnego prawa moralnego. W każdej kulturze możemy odkryć pewne, pewien zestaw wartości, który jest uniwersalny dla wszystkich kultur. Oczywiście wszystkie kultury są, jesteśmy grzesznikami, więc w każdej kulturze będzie jakieś odejście od, od tego zestawu, od tych wartości. Niemniej jednak jest on uniwersalny, a jeżeli mamy jakieś uniwersalne prawo moralne, no to musi być też i prawodawca tego prawa. Jeżeli mamy gdzieś przekonanie wewnątrz nas o sprawiedliwości, o uczciwości yy, i potrzebujemy pewnych wartości w naszym życiu, żeby móc funkcjonować, to znaczy, że skądś to musiało się wziąć. I, i, i ponieważ jest prawo moralne, w związku z tym wierzymy, że też jest Bóg, który te prawo moralne dał. I dzisiaj chciałbym kontynuować nasze rozważania i zająć się kolejnymi argumentami wskazującymi na istnienie Boga. Oczywiście mówimy to o Bogu Biblii, o Bogu objawionym przez Biblię, czy w Piśmie Świętym. Mówimy o Bogu, który jest w trzech osobach: Ojcu, Synu i Duchu Świętym. Więc wróćmy do psalmu. Psalmista w siódmym wersecie modli się. I psalmista oczekuje czego? Bożego działania. Oby już przyszło z Syjonu zbawienie Izraela. A gdy Pan przywróci powodzenie swemu ludowi, wtedy niech cieszy się Jakub, niech się weseli Izrael. Ale dlaczego psalmista oczekuje Bożego działania? Oczekuje Bożego działania, ponieważ wierzy, że Bóg istnieje, że Bóg jest w stanie zmienić sytuację Bożego ludu. Dlaczego w to wierzy? Ponieważ Pismo mówi, że już raz Bóg uwolnił swój lud z niewoli w Egipcie, dokonał tego w cudowny sposób, więc dlaczego nie miałby zrobić tego ponownie? Bóg jest Bogiem wszechmogącym. Pismo mówi, że Bóg stworzył cały wszechświat. Więc jeżeli Bóg stworzył cały wszechświat, to na pewno jest też w stanie wybawić swój lud z opresji. Ale tutaj zadajmy pytanie, czy Bóg stworzył wszechświat? Tak jak mówi o tym Biblia. I tutaj dochodzimy do argumentu, który nazywa się argumentem kosmologicznym, czyli od słowa kosmos. Chrześcijańscy teiści, czyli my, tak, chrześcijanie, którzy wierzą, że Bóg stworzył świat, Właśnie wierzą, że ponieważ Biblia nam mówi, i że Biblia, yy, znaczy inaczej, yy, ponieważ wierzymy, że Bóg stworzył, wierzymy, że Bóg stworzył wszechświat, ponieważ Biblia nam tak mówi. I Biblia zaczyna się od czego? Od stworzenia. Natomiast ateiści wierzą, bo też nie mają na to dowodów, tak, muszą wierzyć, że wszechświat jest stały i wieczny. To znaczy, że wszechświat się nie zmienia i jest od zawsze taki sam, jest od zawsze. Materia jest wieczna. Wieczna materia wyklucza istnienie wiecznego Boga. Więc kto ma rację? Co nam mówi kosmos? Dlatego ten argument nazywa się argumentem kosmologicznym. Był rok tysiąc dziewięćset szesnasty. Albert Einstein, największy fizyk dwudziestego wieku, dokonywał obliczeń dotyczących jego ogólnej teorii względności. I nie podobało mu się to, dokąd te obliczenia go prowadziły. Einstein wierzył, był panteistą, czyli wierzył, że wszystko, że Bóg jest wszystkim generalnie, że wszechświat jest Bogiem, że wszystko, co istnieje, jest Bogiem generalnie, więc był panteistą, więc wierzył, że wszechświat jest wieczny i stały. Einstein wierzył, że wszechświat nie miał początku, czyli że był od zawsze. Ale jego obliczenia wskazywały, że tak nie jest. I to mu się bardzo nie podobało. Jego obliczenia, obliczenia wskazywały, że czas, materia i przestrzeń miały swój początek. Einsteinowi tak bardzo nie podobały się te wyniki, że wymyślił sposób, dzięki któremu jego obliczenia wskazywały, że wszechświat jest stały i wieczny. Do swoich obliczeń wprowadził tak zwaną stałą kosmologiczną. Cokolwiek to jest. <laughs> Tak, pewne, pe, pewną stałą wprowadził. Później Einstein określił to, tą stałą, jak już, jak już okazało się, że to, że to yy, nadużycie ze strony Einsteina, delikatnie mówiąc, określił tą stałą jako swoją największą życiową gafę. Dlaczego Einstein tak to określił? Ponieważ jeśli chodzi o tę stałą kosmologiczną, to Einstein zrobił coś, co nawet najmniejsze dzieci, które zaczynają matematykę, wiedzą, że się pewnych rzeczy nie robi. Jest takie powiedzenie, pamiętaj, cholero, nigdy nie mnóż albo nie dziel przez zero. Einstein zrobił to. Wprowadził swoją stałą kosmologiczną, dzieląc liczbę przez zero. Bo ponieważ założył, znaczy, ponieważ chciał, żeby, żeby wszechświat był stały i wieczny. Więc zrobił coś, czego się nie robi w matematyce. <clears throat> W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku kosmolog Arthur Eddington przeprowadził eksperyment, który potwierdził, że ogólna teoria względności jest prawdziwa. To znaczy, że wszechświat nie był stały i miał początek. I tak jak Einsteinowi, jemu też się to nie podobało i to bardzo. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku rosyjski matematyk Aleksander Friedmann obnażył błąd Einsteina. A w międzyczasie holenderski astronom Willem de Sitter odkrył, że ogólna względność wymaga rozszerzającego się wszechświata. To może brzmi zbyt skomplikowanie może, ale generalnie rozszerzający się wszechświat znaczy się ekspansja. Jest kierunek działania, wszechświat się zmienia, nie jest stały. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku rozszerzający się wszechświat został zaobserwowany przez astronoma Edwina Hubble'a. Od, od niego jest nazwany teleskop Hubble'a. To kolejny raz potwierdziło prawdziwość ogólnej teorii względności Alberta Einsteina. I te różne odkrycia naukowców pokazują, że wszechświat miał swój początek. I tym początkiem był tak zwany wielki wybuch. Dzisiaj tak naukowcy mówią o tym początku jako wielki wybuch. A jeśli wszechświat miał początek, to znaczy, że jest skutkiem. Każda przyczyna ma swój skutek. To jest prawo, które działa w naszej rzeczywistości. Każda przyczyna ma swój skutek. Każdy skutek ma swoją przyczynę. A to, że istnieje jakaś przyczyna, która sprawiła, że powstał wszechświat, znaczy, że ktoś musi za tym stać. Więc mamy dwie opcje do wyboru. Albo stwierdzimy, że wszechmogący Bóg stworzył wszechświat z niczego, albo stwierdzimy, że, po, że wszechświat powstał z niczego samoistnie. Czyli że wszystko to, co widzimy, powstało z niczego w jakiś sposób nieznany nam samoistnie. Więc wydaje mi się, że w tej sytuacji większej, dużo większej wiary wymaga opcja ateistyczna, która mówi, że wszechświat był wieczny i jest stały. <clears throat> Więc to jest argument kosmologiczny, oczywiście w wielkim, w ogromnym skrócie. Ponadto, jeśli weźmiemy pod uwagę precyzję, z jaką wszechświat, wszechświat wybuchł ku istnieniu, jeżeli tak możemy powiedzieć, to dostarcza nam to jeszcze więcej przekonujących argumentów na, na istnienie Boga. I ten argument jest określony, jak, określany jako argument teleologiczny, który już wcześniej mówiliśmy, tydzień temu mówiliśmy, o którym mówiliśmy, ale z, z punktu widzenia biologii, ewolucji, a, a dzisiaj z punktu widzenia kosmosu będziemy omawiać. I ten argument teleologiczny przedstawia, można przedstawić w następujący sposób. Każdy projekt ma swojego projektanta. To się chyba zgodzimy, tak?
Wszechświat jest bardzo skomplikowanym projektem. W związku z tym, dlatego wszechświat ma projektanta. Wyobraź sobie, że idziesz ścieżką w lesie, poszedłeś na spacer i nagle znajdujesz na tej ścieżce wyłożony diamentami złoty Rolex. Powstaje pytanie, skąd ten Rolex się tam wziął? Czy jego przyczyną był wiatr i deszcz? Czy jego przyczyną była erozja ziemi? A może jakaś kombinacja sił natury? Oczywiście, że nie. Doskonale wiesz, że jakaś inteligentna osoba zrobiła ten zegarek i jakiś nieszczęśnik zgubił go przypadkowo w lesie. Albo może celowo zostawił w lesie, nie wiem. Ale, ale w każdym bądź razie no, gdzie jakaś osoba go zostawiła. Podobnie jest z wszechświatem. Naukowcy odkrywają, że wszechświat, w którym żyjemy, jest jak ten Rolex obsadzany diamentami, za wyjątkiem tego, że wszechświat jest zapro- zaprojektowany z dużą, z dużo większą precyzją niż zegarek. Wszechświat jest tak ustawiony, aby umożliwić życie na Ziemi, na planecie, która ma wiele nieprawdopodobnych i zależnych od siebie warunków podtrzymujących życie, które sprawiają, że jest ona malutką oazą życia w ogromnym i wrogim wszechświecie. Te warunki są określone jako stałe antropiczne i składają się na zasadę antropiczną. Zasada ta mówi, że wszechświat jest tak bardzo dostrojony, że podtrzymuje życie ludzkie na Ziemi. Wyobraź sobie, że istnieje możliwość teleportacji, tak jak w filmie Star Trek. Czyli, że wyobraź sobie, że, że się teleportowałeś, tak jak jesteś, teleportowałeś się gdzieś w przestrzeń kosmiczną. I w momencie, co by się stało z tobą w momencie zmaterializowania, bo tam właśnie ta teleportacja powoduje, że się dematerializujesz, gdzieś tam przenosi i się materializujesz w innym miejscu. Co by się z tobą stało, gdybyś nagle znalazł się w przestrzeni kosmicznej, gdzieś tam? No byś miał natychmiastową śmierć, <laughs> tak? Dlaczego? Ponieważ w przestrzeni kosmicznej nie ma warunków do życia człowieka. Dlaczego? To nie ma, więc jak mógłbyś przeżyć w tej przestrzeni kosmicznej? Musiałbyś być wewnątrz czegoś, co takie warunki przeżycia zapewnia. Musiałbyś na przykład być wewnątrz statku kosmicznego, który z-, musiałby spełniać odpowiednie warunki do tego, żeby życie za-, ci zapewnić. I można powiedzieć, że takim statkiem kosmicznym jest nasza planeta. Nasza planeta poprzez stałe antropiczne zapewnia nam przeżycie we wszechświecie. Jakie stałe antropicz-, jakie to, jakie stałe są stałymi antropicznymi? Na przykład ilość tlenu w atmosferze. Nie myślimy o tym, <laughs> oddychamy, tak? Nie myślimy o oddychaniu, ale Ilość tlenu w atmosferze jest stałą antropiczną, jest to dwadzieścia jeden procent. Gdyby w atmosferze było na przykład piętnaście procent tlenu, udusilibyśmy się. A gdyby w atmosferze było na przykład dwadzieścia pięć procent tlenu, to dochodziłoby do samoistnych pożarów. Byłoby niebezpiecznie. Inną stałą antropiczną jest na przykład przejrzystość atmosfery. I to jest też bardzo ważne dla naszego życia. Gdyby atmosfera była mniej przejrzysta, to docierałoby do nas mniej promieniowania słonecznego. Byłoby chłodniej, byłoby ciemniej. Więc to by miało wpływ na, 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 na życie na Ziemi. Gdyby atmosfera była bardziej przejrzysta, to byśmy byli bombardowani dużo większą ilością promieniowania słonecznego, co oczywiście też miałoby wpływ na nasze życie. Inna stała antropiczna to jest interakcja grawitacyjna pomiędzy Ziemią i Księżycem. <clears throat> Gdyby ta interakcja, ponieważ Księżyc ma, ma wpływ na, na przykład na napływy w oceanach czy w morzach, więc gdyby ta interakcja była z, y, większa, to ten wpływ grawitacyjny Księżyca byłby zbyt duży, nie tylko na pływy, ale też na atmosferę i na obrót Ziemi, na prędkość obrotu Ziemi. Gdyby ta interakcja była mniejsza, to klimat byłby niestabilny. W obu przypadkach życie na Ziemi nie byłoby możliwe. Grawitacja, czyli siła przyciągania ziemskiego, też jest stałą antropiczną. I gdyby siła przyciągania ziemskiego różniła się w takim procencie, albo części procenta, zero przecinek trzydzieści siedem zer po przecinku, jeden od obecnego, to nie istniałoby nasze Słońce, a przez to nie istnielibyśmy i my. Takich stałych antropicznych, ja tylko podałem cztery bodajże, ale takich stałych antropicznych jest ponad sto. Wszystkie te stałe wskazują na projektanta, który tak dostroił wszechświat, że życie na Ziemi jest możliwe. Ziemia jest jak skomplikowany i bardzo precyzyjny statek kosmiczny, który podtrzymuje życie swoich pasażerów. Projektantem tego statku jest wszechmogący Bóg. Jest to chyba najrozsądniejsze, najlepsze wyjaśnienie, bo ponieważ ateiści próbują to wyjaśnić na inne sposoby, próbują to wyjaśnić poprzez szansę, że istnieje wiele wymiarów we wszechświecie, w związku z tym jest nieskończona liczba możliwości, że gdzieś tam to, to życie zaistniało. Ale, ale czy jest coś takiego jak nieskończoność? Nie. To jest tylko pewne wyobrażenie matematyczne pozwalające nam wytłumaczyć pewne rzeczy, natomiast każda liczba, jaka jest, jest zawsze skończona.
W związku z tym ateiści mówią, no to jest szansa, jest możliwość. W związku z tym jest teoria wielu wszechświatów na przykład. Jak mamy wielu, wiele wszechświatów, to jest większa szansa, że gdzieś to życie zaistnieje w sposób przypadkowy, tak? I w związku z tym no, my jesteśmy takim wszechświatem, gdzie akurat, czy wymiarem, gdzie akurat ta szansa y, przerodziła się w życie. Więc nie wiem, co, kto wyma- co wymaga więcej wiary. Wiara w to, że to Bóg stworzył wszechświat w doskonały sposób, w taki sposób, żeby życie na ziemi było możliwe, czy po prostu jest to jakiś efekt, czy skutek szansy jakiejś. Yy, więc to był argument kosmologiczny, czy, czy zasada antropiczna, yy, argument kosmologiczny. I wracamy do naszego psalmu i do psalmisty, yy, który oczekuje Bożego działania. Tak? Oby już przyszło z Syjonu zbawienie Izraela, a gdy Pan przywróci powodzenie swemu ludowi, wtedy niech się cieszy Jakub, niech się weseli Izrael. Ale czy nie jest on głupcem? Psalmista. Jak może oczekiwać Bożego działania? Czyżby ten człowiek oczekiwał jakiegoś cudu? Przecież jeżeli Boga nie ma, to nie ma też cudów. Jakby to zbawienie miało przyjść? Czy zatem głupotą jest wierzyć w cuda? Ponieważ psalmista oczekuje Bożego działania, czy w pewnym sensie jakiegoś cudu. Jeżeli Bóg, który jest opisany w Biblii, istnieje, to należy oczekiwać Jego działania, a w związku z tym należy też oczekiwać cudów. Musimy pamiętać, że psalmista nie oczekuje gruszek na wierzbie, to znaczy, że nie oczekuje nie wiadomo czego, nie oczekuje cudu Bożego bezpodstawnie. Wiara psalmisty w Boga zbawiającego Izrael, czyli jego naród, jest oparta o historię, o fakty historyczne. Jakub wraz z całą swoją rodziną przeniósł się do Egiptu, I, ale z czasem Egipcjanie uczynili Żydów swoimi niewolnikami i zmuszali ich do ciężkiej pracy. I wtedy wołali do Boga o zbawienie, o wybawienie i Bóg ich wybawił. Bóg nadał im przez swojego sługę Mojżesza prawo, prawo mojżeszowe. Tego prawa mieli przestrzegać i to prawo przypominało im, że byli niewolnikami w Egipcie i Bóg wyprowadził ich z Egiptu mocną ręką, okazując swój sąd na bogach Egiptu. To nie jest coś w rodzaju legendy, tak jak my mamy legendę o Lechu, Czechu i Rusie. Tak? Tutaj mamy do czynienia z historią, która rozgrywa się w określonym czasie i miejscu i różne fakty, które w tej historii się pojawiają, mogą być zweryfikowane dzięki archeologii czy dzięki badaniom historycznym. Na przykład ten psalm zaczyna się od określenia, że jest to psalm Dawidowy, psalm Dawida.
Biblia mówi nam, że Dawid był królem Izraela, ale ponieważ nie znaleziono żadnych dowodów archeologicznych na jego istnienie, to wielu historyków uważało, że Dawid jest postacią mitologiczną, wymyśloną, taką jak król Artur czy Merlin na Wyspach Brytyjskich. Ale cóż, no, ludzie kopią <laughs> w różnych miejscach, więc do, do różnych rzeczy się dokopują. I tak w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, przepraszam, w Tel Dan w Palestynie, w Izraelu, odkryto kamień, stelę z różnymi napisami wykonanymi w języku aramejskim. I na tym kamieniu pojawiają się dwa wyrażenia. Król Izraela oraz dom Dawida. I szczególnie ważne jest to, to, to określenie dom Dawida, ponieważ ono wskazuje na pewną dynastię. Tak, dom Dawida wskazuje na dynastię, dynastię królów pochodzących od Dawida, więc to był pewien przełom, jeśli chodzi o, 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 o archeologię, o, o rozumienie historii, archeologii biblijnej. Skoro był dom Dawida, dynastia Dawida znaczy, że musi, musiał istnieć Dawid. Yy, <clears throat> Historycy oszacowali, że ten kamień pochodzi z dziewiątego wieku przed naszą erą, czyli pochodzi z okresu po śmierci Dawida. A w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku dokonano w tym samym miejscu odkrycia kolejnych dwóch fragmentów tej steli, które odnoszą się do Jorama, syna Achaba, władcy Izraela, oraz Achazjasza, który panował nad domem Dawida, czyli Judą. Yy, Więc w pewnym momencie te królestwa, królestwo Izraela podzieliło się na dwa, na królestwo Izraela i na królestwo Judy. I miało sw- swoich dwóch władców. Nad Judą panował potomek Dawida. Yy, Natomiast w Izraelu panował potomek Achaba. Więc te napisy, które się tam pojawiły i ci królowie wymienieni pokrywają się z ósmym i dziewiątym rozdziałem drugiej Księgi Królewskiej. A tym, który ten, te, tą stellę wzniósł, był prawdopodobnie Hazael, król yy, panujący w Damaszku, Aramu, w, nad Królestwem Aramejskim. Yy, to nam pokazuje, że opis biblijny nie jest legendą, ale jest opisem historycznym. W związku z tym wyjście z Egiptu, czy też wyprowadzenie Izraela z Egiptu nie jest legendą, ale faktem historycznym. Więc mamy do czynienia z cudami, jakimi Bóg dokonał, czy dokonywał. Jeżeli Bóg istnieje, to, to w zasadzie powinniśmy oczekiwać cudów. I Biblia mówi o różnych cudach, ale najlepiej udokumentowanym cudem dokonanym przez Boga jest co?
Zmartwychwstanie Pana Jezusa Chrystusa. <laughs> To jest najlepiej udokumentowany cud dokonany przez Boga. To już nie jest jakiś napis na kamieniu czy na steli. Tutaj mamy naocznych świadków. Nie jednego, dwóch, ale mowa o pięciuset. Yy, mamy różne skutki, które, które zmartwychwstanie Jezusa wywołało. Poważne skutki, które, które no wskazują na to, że, że zmartwychwstanie się dokonało. Więc jest to bardzo dobrze udokumentowany cud, który wskazuje na to, że, że Bóg istnieje. I to jest Bóg, który stworzył cały wszechświat. Ponieważ Bóg dokonał... Bo my wiemy, że ludzie od tak nie zmartwychwstają, prawda? Jak człowiek już umrze, to koniec. Więc Pan Jezus zmartwychwstał, został wzbudzony z martwych. Jeżeli mamy ten cud potwierdzony, to, to w zasadzie czy potrzebujemy czegoś więcej, żeby wiedzieć, że Pan Bóg też stworzył cały wszechświat. Zmartwychwstanie Jezusa jest tym najważniejszym cudem, który, który potwierdza nam, można powiedzieć, całe Pismo Święte. Więc Bóg, który wzbudził Jezusa, stworzył też cały wszechświat. Oczywiście same dowody nie są w stanie przekonać żadnego człowieka. Ponieważ jeżeli ktoś nie chce uwierzyć w istnienie Boga, to zawsze znajdzie jakąś wymówkę. Albo wątpliwość, albo powód, dla którego nie będzie wierzył. Tutaj możemy mnożyć różne dowody, tak? Ale jak ktoś nie chce, to nie uwierzy. Wiara nie zależy od dowodów. Dowody mogą pomóc wierze, ale dowody nie tworzą wiary. Nie sprawiają wiary. W każdym bądź razie mam nadzieję, że aż poprzez te dwa kazania, przez taki krót, niewiele materiału, mam nadzieję, że udało mi się pokazać, że chrześcijaństwo jest racjonalne. Że nie jest to ślepa wiara, która jest oderwana od świata, od życia, od nauki, od rzeczywistości. Dlatego wydaje mi się, że głupotą jest mówić, że Boga nie ma. Psalmista dobrze to wiedział. Ale wydaje mi się, że w świecie, czy w świetle zmartwychwstania Pana Jezusa Chrystusa, które jest tak dobrze udokumentowane, potwierdzone, mówić, że Boga nie ma, jest jeszcze większą arogancją i głupotą, najprościej mówiąc. Po której jesteś stronie? Czy jesteś po stronie psalmisty? Czy jesteś po stronie Chrystusa? Czy może jesteś po stronie ateisty? A może nie wiesz, gdzie jesteś? Zachęcam do tego, żeby się zagłębić w te, te zagadnienia, te tematy i szukać odpowiedzi.
Ponieważ Pan Bóg mówi przez apostoła Pawła, że On pozostawił widoczne ślady swojego istnienia w naturze. Możemy to obserwować i nauka nam w tym pomaga. <clears throat> Także to jest koniec. Aby ktoś miał jeszcze jakieś pytania, to przy kawie, herbacie, przy ciastku za, zapraszam do tego, żeby zadawać pytania. Pomódlmy się.